W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pod sztandarem Maryi rzucę Ci piąte koło ratunkowe. Na ten czas. Na ten czas, kiedy wszystkie nagłówki głoszą wojna. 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 12 punktów. Posłuchaj i dobrze się przygotuj. Punkt pierwszy. Pamiętaj, to jest wojna duchowa w świecie materialnym. Oczami widzisz ją jako wojnę. Dwa państwa, trzy państwa, wszystkie narody chcą walczyć z sobą. Jedni bronią, drudzy atakują, dalej już nikt nie wie, o co chodzi. Ale to jest wojna duchowa w świecie materialnym. Dlatego musisz spojrzeć na to oczami duchowymi. 2. To jest wojna zapowiadana przez Maryję. Maryję w Akita, Maryję w Garabandal, Maryję w Kibeho, Maryję w Fatimie. I pewnie jeszcze w innych miejscach. Te miejsca z łatwością znajdziesz. Orędzia z nich i na tym kanale była o nich mowa. 3. Pamiętaj, skoro Maryja zapowiadała tą wojnę, to znaczy, że Maryja nas poprowadzi w tej wojnie. Bo na końcu jej niepokalane serce zatriumfuje. Skoro nas Maryja poprowadzi, to musimy się jej trzymać. To jest bardzo prosta zasada wojenna. Rycerz Maryi musi wyryć sobie tą zasadę. Maryja zapowiadała, Maryja poprowadzi i Maryja zwycięży. Czwarte. To jest wojna i kolejne po niej wydarzenia zapowiadana przez Pismo Święte, przez Apokalipsę, przez piątą Ewangelię, podyktowaną przez samego Jezusa Chrystusa. Czyli nie zatrzymuj się tylko na tym. Pamiętaj, jest to bitwa wygrana. Ten, kto trzyma z Jezusem Chrystusem, już jest po stronie zwycięzcy. Ale On chce od nas, abyśmy w tej wojnie stoczyli, byli rycerzami. Stoczyli ją razem z Nim. Ale my już ją mamy zapewnione zwycięstwo. Punkt piąty. To jest Boży plan.
o którym mówiła Maryja, o którym mówi Jezus w Apokalipsie, o którym mówili święci, prorocy przed nami i prorocy współcześni. Boży plan zwycięstwa i Boży plan w historii zbawienia, który się zrealizuje w konkretnym czasie, ludzkim czasie, historycznym czasie. Szóste. Skoro jest to wojna zapowiadana przez Jezusa i przez Maryję, ważne jest, abyś ty miał kontakt z nimi, bo to oni dowodzą. Nie możesz nie mieć kontaktu z dowódcą, bo będziesz błądzącym rycerzem, błądzącym żołnierzem i nie wygrasz tej wojny. I już jesteś zagubiony. Musisz to dobrze zrozumieć. Na tym kanale było wiele świadectw osób. Sięgnij sobie na najróżniejszych świadectw wcześniejszych filmów. Bez kontaktu z Jezusem i Maryją. Już wojnę przegrałeś. Punkt siódmy. Musisz dać się osobiście poprowadzić. Czyli musisz mieć słuchawkę w uchu. Non stop. Idź w prawo, skręć w lewo, zrób to. I tutaj nikt tego za ciebie nie zrobi. I tutaj każdy, będąc w swojej sytuacji, może być inaczej prowadzony. Daj się poprowadzić. Ale to jest osobiste prowadzenie non-stop. Oglądałeś filmy wojenne, wiesz jak to jest. Słuchawka w uchu, służby specjalne i idą. Punkt ósmy. Nie oddzielaj ducha od ciała w tej wojnie, bo stanowisz jedno. To jest bardzo ważne. Dziewiąte. Bóg zawsze daje znaki. A skoro tak, to ty musisz je wyglądać. Punkt 10. Słowo Boże musisz mieć wypisane w sercu. Ono musi krążyć w twoim ciele. Może być czas, że nie będziesz już miał gdzie przeczytać, co posłuchać, brak kontaktu, ale ty Słowo Boże masz wypisane. Punkt 11. Stale miej na uwadze pilność sytuacji, w jakiej jesteśmy. Pilność to jest alert, to jest stan nadzwyczajny. My, jako rycerze Maryi, jesteśmy w stanie gotowości.
I punkt 12. Punkt 12 związany jest ze Słowem Bożym. Ewangelia Świętego Mateusza, rozdział 5, wersy 14-15. Posłuchaj. Jezus mówi: wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też światła i nie stawia pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciło wszystkim, którzy są w domu. Punkt 12. Stale głoś Jezusa Chrystusa. Stale głoś Królestwa Boże. Stale głoś, że Maryja nas prowadzi, że jest naszą matką, że pod jej sztandarem zwyciężymy tą bitwę. Czy wiesz, że 92% chrześcijan nigdy nie opowiada o Jezusie wokół siebie? Milczą. Stale głoś Jezusa Chrystusa, zanim dla tych, którzy o Nim nie słyszeli, będzie za późno. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Popatrz na tą latarnię. Latarnia jest po to, żeby świecić. Ona nie stoi dla ozdoby. Ona stoi, żeby świecić, żeby ludzie nie zginęli, nie weszli na skałę. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Latarnia nie może nie dawać światła. Popatrz na ten filmik. Popatrz na tą latarnię. I niech ten obraz wyryje ci się głęboko. Na ten czas, który jest przed nami. Jezu, ufam Tobie, Maryjo, zawierzam się Tobie i bądź po stronie zwycięzcy. Amen.